Dzień dobry, vlogmas dzień 8. Jest 9:40. Mateusza jeszcze nie ma, chociaż mówił, że będzie o 9, ale jak zawsze, wiadomo. Przepraszam za mój wygląd, ale od 7 staram się montować vlogmasy zaległe. Piję sobie herbatkę, a jeszcze... O, Rosiu się obudził akurat. Dzień dobry, vlogmas dzień 8. Jestem taka pomalowana, odstrzelona, <laughs> czy nie wiem, jak się mówi.
Odwalona.
No ale takie ładniejsze słowo.
Odstrzelona? No odwalona jest ładniejsze niż odstrzelona. Odstrzelony to może być trup. Typa można odstrzelić.
<laughs> Nieważne. Jestem taka wymalowana, ponieważ idziemy na obiadek na sushi.
Odwalić też.
A tak naprawdę to nagrywałam świąteczny film, dlatego mam taką czerwoną pomadkę. Idziemy teraz na sushi, ponieważ nie chciało nam się gotować. I to chyba tyle. Ogólnie to nagrałam dzisiaj dwa filmy rano, więc jestem z siebie dumna. Od 7 prawie montowałam filmy i nosiłam Rocha, bo Roś miał dzisiaj coś ciężki dzień rano.
A już jest lepiej. Już jest lepiej.
I cały czas marudził, więc go nosiłam w nosidełku.
Jak go ponosiłem, to już jest lepiej, jak był na spacerku.
No, ogólnie to pada deszcz i wieje mocno, dlatego mam takie dziwne włosy jakieś na tym filmie. Nieważne. Montowałam od rana filmy, później przyjechał Mati, wziął Rocha na spacer i ja nagrałam dwa kolejne filmy. Więc mam nadzieję, że wynagrodzę wam ten bezvlogmasowy czas. Ponieważ w ogóle ja przecież wstawiłam wszystkie filmy przed vlogmasem. Chyba co drugi dzień wstawiałam filmy, bo miałam zapasowe jakby. I stwierdziłam, że jak będzie vlogmas, to będą one codziennie, więc bez sensu je trzymać. No. I teraz tego żałuję troszkę, ale nadrobimy. I no nie było to z mojej winy, więc mam nadzieję, że nie jesteście źli. Idziemy teraz na sushi. Jak tak dużo mówię i szybko idę, to brakuje mi tchu. I w ogóle ręka mnie boli, jak tak trzymam. Jeszcze pada, więc zobaczymy się już na tym sushi. A tutaj klipsy mam.
Robiłam dzisiaj zdjęcie na Instagramie i zostawiłam te lampki, patrzcie jak romantycznie. Wróciliśmy z tego sushi i chciałam wam powiedzieć, co zamówiliśmy, bo ogólnie zawsze zamawialiśmy jakiś set na dwie osoby, a tym razem wzięliśmy sobie po... Złamał mi się paznokieć. A i takie wczoraj skróciłam, bo stwierdziłam, że sobie zdejmę i zrobię czerwone, bo te sweterki jednak tak średnio mi się podobają. <laughs> Ale mam pomadkę super, co? Ja wzięłam... O Boże, nie mam tego paznokcia, ten jest złamany. <laughs> Dobra, ja wzięłam tak, o. Ja wzięłam ten veggie set, a Mati wziął ten chyba, tak, dwójkę. I to były łosoś, tuńczyk, ogórek i tykwa. Tykwa jest super, więc ja mu zabrałam chyba z 3. <laughs> Rosiu się chyba obudził, bo w ogóle Mateusz tam czekał na jedzenie, a ja się przyszłam z Rosiem i zasnął, a teraz wróciliśmy i Mati poszedł go pobujać, ale chyba nie będzie spał dalej, coś czuję. Tak jak wiecie, wszystkie karteczki na losowanie przepisywałam, a wzięło udział w losowaniu z 5000 osób na pewno, bo zobaczyło z 15 tysięcy tą relację. Ja nawet nie jestem w stanie policzyć, bo jak scrollowałam, to po <laughs> prostu zajęło mi to chyba z pół minuty, ponad samą minutę zajęło mi scrollowanie. Tak wiecie, tak szybko, bo zrobiłam wideo screena tego, żeby wam aż pokazać. Tak dużo osób wzięło udział, że ja się tego nie spodziewałam po prostu. I wszystko ręcznie przepisywałam, ale stwierdziłam, że jednak nie dam rady i przyszłam teraz wydrukować to na drukarce. I po prostu to potnę <laughs> i takie wydrukowane będę losować, bo już nie jestem w stanie wszystkiego przepisać. A zostało mi jeszcze 140 screenów, więc po prostu wydrukuję to na kilku stronach i będzie to na pewno dużo szybciej.
Mitologię.
Okej. Dzisiaj w końcu mamy wszystkie karteczki, więc losujemy. Już wylosowałam na poprzednie dni, ale wstawię to w inne vlogmasy i nie będziecie wiedzieli. Dzisiaj losuję Rosiu. Tak, musisz pomieszać. Dokładnie, no. I teraz losujesz. Która? Która groszku karteczka?
Daj jedną. Daj mi jedną.
Chcesz wybrać z tych? <laughs> Kto wygrał?
Boże, twoje pismo.
Madzia OS. Madzia, tak, Madzia OS. Wygrała dzisiaj. Tak! A Rosiu robi deszcz karteczek. Ła! Nie no, Mati! Kto to będzie sprzątał? Kto będzie sprzątał? Dobra, sprzątamy, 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 sprzątamy! Nie! A po losowaniu Rocha wygląda ta. <laughs> Tyle osób wzięło udział.
Roch jeszcze losuje.
Wow.
No.
Kogo wylosowałeś?
Tej nie. Tych nie chcę, mam. Najnowe, mama. Te są nudne.
Mama wszystkim wyślij.
Ich wszystkich. Nie!
<laughs> To później. Rosiu rozdaje buziaczki wszystkim obserwatorom.
Właśnie, Rosiu daje buziaki obserwatora.
Tym, którzy nie wygrali, daje buziaczki. Tak. Już wszyscy są obuziaczkowani. Musimy posprzątać, wiesz, teraz.
Teraz zrobimy z nich jedną wielką kulkę.
Ten już dostał buziaczka, tak. Ten już też. No. Rosiu jeszcze sprawdza, czy wszyscy dostali.
Skąd to wypadło?
A jest z wczoraj, bo ja nie zjadłam wczorajszej, to możesz zjeść. <laughs>
O nie!
A przedwczorajszej też nie zjadłam. No w ogóle nie jem tych czekoladek, ale no weź, bo to... No nie można tak pokazywać na vlogmasie, że się nie je czekoladek. Ósmy otwieraj.
Dobra.
Co dzisiaj jest?
Podkowa.
Podkowa, na szczęście. Żebyś był szczęśliwy.